W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, na co zwrócić uwagę, jeśli w Twoim życiu wszystko idzie jak z płatka i wydaje się, że nic złego nie czyha za rogiem. Widzimy się za moment w kolejnym kwadrancie kryzysowym. Cześć, witajcie bardzo serdecznie już w kolejnym 57. Jeśli dobrze pamiętam, tak dobrze pamiętam kwadransiku ze słowem, i bardzo się cieszę, że mogę nagrywać ten odcinek już po raz drugi z domu, czyli z miejsca, w którym nie bywam zbyt często. Ale dzisiejszy temat jest bardzo, bardzo ciekawy. I myślę, że wyciągniemy z niego wiele mądrych, dobrych treści, ponieważ będziemy mówić o dobrobycie. Kiedy jesteśmy w dobrobycie, wszystko jest, wydaje się, piękne, dobre, cudowne. Święty Ignacy nazywa taki czas w naszym duchowym życiu czasem pocieszenia duchowego. I mówimy wiele razy podczas kwadransików, podczas rozważania Bożego. Słowa o tym, jak żyć, panie premierze, jak się zachowywać, kiedy przechodzimy przez kryzys, kiedy przechodzimy przez duchową pustynię. Mówimy często o tym i, i radzimy się siebie nawzajem, co zrobić, kiedy właśnie coś jest złego, coś jest trudnego, jak wyjść z kryzysu, jak wyjść z trudnej sytuacji, lekceważąc często momenty. Kiedy jest dobrze i wydaje nam się, że kiedy jest dobrze, no to jest dobrze. Kiedy jest wszystko super, no to jest wszystko super i będzie wszystko super. A Słowo Boże uczy nas czujności, tego by być czujnym, kiedy wszystko jest w jak najlepszym porządku. O tym za chwilę trochę więcej, więc otworzymy kilka fragmentów, dwa fragmenty, które będą pokazywały nam pewien stan. Sytuacji, pewne oblicze sytuacji, w której znajduje się przez lata Izrael, Boży Lud pod rządami Króla Salomona. I chciałbym, byśmy otworzyli dzisiaj Boże Słowo na pierwszej księdze królewskiej, czwartym rozdziale. Na początku to będzie dwudziesty werset, a później przeczytamy piąty rozdział od dziewiątego do czternastego wersetu, byśmy zobaczyli kilka miejsc właśnie obrazujących to. W jakim momencie znajduje się Boży Lud? Pierwszy fragment z czwartego rozdziału, dwudziestego wersetu. Juda oraz Izrael byli liczni, jak piasek nadmorski. Jedli, pili i weselili się. I drugi fragment, o którym mówiliśmy. Bóg dał Salomonowi mądrość i rozsądek nadzwyczajny oraz rozum nieogarniony, jak piasek na brzegu morza. też mądrość Salomona przewyższała mądrość wszystkich ludzi wschodu i mądrość Egipcjan. Górował on mądrością nad wszystkimi ludźmi, nawet nad Etanem, Ezrachitą i Chemanem, jako też Kalkolem i Dardą, synami Machola. A imię jego stało się sławne wśród wszystkich narodów okolicznych. Wypowiedział bowiem trzy tysiące przysłów, a pieśni jego było tysiąc pięć. Rozprawiał też o drzewach, od cedrów na Libanie aż do chizopu rosnącego na murze. Mówił także o zwierzętach czworonożnych, o ptactwie i o tym, co pełza po ziemi, i o rybach. Przychodzili więc ze wszystkich narodów, spośród wszystkich królów, ci, którzy dowiedzieli się o mądrości Salomona, aby przysłuchiwać się jego mądrości. A więc zobaczcie, że, że to, co się dzieje, to, co opisuje Opisują te fragmenty. Generalnie jest och, i ach. Wszyscy są w dobrobycie, Boże lud żyje dobrze, nie ma tu mowy o żadnej wojnie, o żadnym konflikcie. Kiedy czytamy o królu Salomonie, to czytamy, że jest on tak mądry, że, że nawet ludy okoliczne zjeżdżają się, żeby go słuchać, żeby się go radzić. Więc no, można by było powiedzieć, nie ma się do czego przyczepić. I taką, taki obraz sytuacji widzimy do końca dziesiątego rozdziału. Przez długi okres czasu, przez większość życia Salomona, wszystko wydaje się być naprawdę dobre. I właśnie to jest ten stan, i to jest ten moment, w którym my musimy być bardzo ostrożni, kiedy w naszym duchowym życiu jest ciągły wzrost. Kiedy widzimy, że no, idziemy do przodu, nasza posługa rośnie, kiedy zaczynają dziać się rzeczy, o, których, o które modliłeś się wiele, wiele lat, kiedy wspólnota wydaje się, być naprawdę już w końcu osadzona, kiedy no, wchodzisz w coś, w co być może no, na co czekałeś bardzo wiele lat, kiedyś było ci to prorokowane, i w końcu jesteś w tym, mówisz sobie, teraz będzie moje życie po prostu. Sielanką, będziemy zdobywać ludzi dla Boga, dla Chrystusa, będziemy widzieć większe rzeczy. No, jestem w końcu w miejscu, o którym marzyłem, o które bardzo długo prosiłem. Ludzie zaczynają Cię szanować, autorytety zaczynają Cię poważać. Co w tej chwili ma się, powinno dziać się w naszym sercu? Pułapką jest to, że kiedy w takiej sytuacji opuścimy gardę i powiemy sobie. No okej, okay, w porządku, chwała Panu za to, I, i teraz nie muszę na nic patrzeć, na nic być ostrożnym, nie muszę um, być zainteresowanym tym, co dzieje się dookoła. I, i, i jakby żyć w takiej perspektywie, jakby wróg o mnie zapomniał, powinniśmy być wtedy bardzo czujni. Co jest ważne, żebyśmy o tym sobie wspomnieli, nie chciałbym, żebyśmy weszli w drugą skrajność, bo można wejść w drugą skrajność i powiedzieć sobie: No to ja teraz będę się bał być błogosławionym. To nie jest dobre znowu podejście. Żadna skrajność zresztą nie jest dobra. Nie chodzi o to, by się bać tego, by przyjąć Boże błogosławieństwo i bać się wchodzenia w dobro. Spotykałem takich ludzi w życiu, którzy mówili: Ja się boję teraz wchodzenia w to, co Pan Bóg ma dla mnie, bo wtedy wróg będzie na mnie wściekły. Nie możemy wchodzić w takie skrajności, nie możemy bać się takich rzeczy, bać się wchodzenia w Bożą wolę, bo jest to już znowu coś, coś skrajnego w innym kierunku, tak jak powiedziałem przed chwilą. Dobrze jest być błogosławionym, dobrze jest cieszyć się Bożym błogosławieństwem. Musimy jedynie włączyć pewną czujność. I słowo Boże mówi Święty Paweł w 10. rozdziale, 12. wersecie pierwszego listu do Koryntian: Niech przeto ten, komu się zdaje, że stoi, baczy, aby nie upadł. Niech ten Komu się zdaje, że stoi? To jest bardzo ciekawe stwierdzenie: komu się zdaje, że stoi? Często jest tak, że nam się zdaje, że stoimy. Bóg widzi z innej perspektywy. My widzimy naszą bardzo prostą perspektywę. Widzimy to, co jest parę kroków przed nami, widzimy to, co się dzieje teraz i nam się często wydaje, że wszystko jest w porządku, że dookoła nie ma wroga. Ale sytuacja jest inna. Często jest tak, że my stoimy. A wróg, wroga jest pełno dookoła, armii nieprzyjaciela jest pełno. I Bóg wtedy patrzy i zsyła, i chce zesłać nam mądrość, byśmy byli czujni, byśmy tylko nie zlekceważyli tego momentu i tej sytuacji. Więc komu się zdaje, że stoi, niech baczy, by nie upadł. Dalej, to mówi święty Paweł. Dalej, kiedy możemy wejść też w mądrość świętych i w doświadczenie duchowe tych, którzy mieli. Przebogate życie duchowe, jak na przykład święty Ignacy z Loyoli, którego wspomniałem na samym początku. Święty Ignacy mówił i mawiał, i to jest jedno z zasad ćwiczeń duchowych, które nam zostawił, że kiedy człowiek jest w duchowym pocieszeniu, czyli jest na takim duchowym haju, można to nazwać, kiedy wszystko idzie dobrze, dzieją się cuda, jest, jest naprawdę genialnie i jesteś, jesteś zachęcony do życia z Bogiem, wtedy nie podkręcaj takiego stanu. Wtedy nie podkręcaj tego duchowego pocieszenia, w którym jesteś. A Ignacy mówi nawet: Spróbuj je zbalansować do takiego stanu neutralności. Postaraj się zejść, zamiast podkręcać to, to, i bardzo mamy taką często pokusę, by podkręcić stan pocieszenia duchowego. Wtedy chcemy zdobywać świat i tak dalej, żeby wtedy, ja na przykład w mojej posłudze, kiedy dzieją się cuda, ja się nauczyłem nie podkręcać tego, ale schodzić krok niżej, żeby być w pewnym poziomie właśnie balansu, neutralności, oczywiście z wdzięcznością do Boga. Po co? Żeby kiedy przyjdzie, a to jest też bardzo częstą sytuacją w życiu duchowym, kiedy po tym przyjdzie stan strapienia duchowego, przyjdzie skądś bomba, skądś cios, skądś krytyka, żebyś ty nie padł. I nie był bezużyteczny przez kolejne tygodnie, nie był w duchu zniszczony, bo, bo kiedy jesteśmy bardzo wysoko, szybko spadamy w dół. A kiedy trzymamy się balansu, wtedy te, te zachwiania są bardzo, bardzo małe. Więc to jest zasada do, do zdrowego życia duchowego, by trzymać się balansu, by trzymać się tego miejsca, tego stanu duchowego. Który, który jest właśnie nie jakimś tam wielkim duchowym hajem, nie takim stawaniem na, na takim poziomie, na takim piedestalu, o którym mówi Święty Paweł, że nam się zdaje, że stoimy, że wszystko jest super. Bacz byś nie upadł. Bacz byś nie przyrżnął głową wchodnik, że powiem tak to po swojemu. To jest ważna zasada w życiu duchowym. I przeczytajmy drugą część tego fragmentu z listu do Koryntian. 10 rozdział, pierwszy Jest do Koryntian, 10 rozdział, 12, 13 werset. Przeczytaliśmy przed chwilą, niech przed otenką mu się zdaje, że stoi baczy, aby nie upadł. I co czytamy dalej? Pokusa nienawidziła was większa od tej, która zwykła nawiedzać ludzi. Wierny jest Bóg i nie dozwoli was kusić ponad to, co potraficie znieść. Lecz zsyłając pokusę, równocześnie wskaże sposób jej pokonania, abyście mogli przetrwać. To jest ważne, żebyśmy w tym momencie, kiedy już przyjdzie pokusa, kiedy już przyjdzie duchowe strapienie, które następuje często po duchowym pocieszeniu, byśmy wiedzieli i nie wpadli w panikę, że doświadcza nas coś, czego nie jesteśmy w stanie przejść. Musimy wiedzieć w naszym życiu duchowym, że pokusy, które są dopuszczane do nas, nie są większe od naszych możliwości i zdolności ich przezwyciężenia. Że pokusy, które są dopuszczane przez Boga, pokusy, które gdzieś są w nas i, i, i y, strapienia, które przychodzą, one są do pokonania. Bóg nie da ci więcej, czy nie dopuści więcej niż to, co jesteś w stanie zwyciężyć z Nim. Więc to powinno dać nam znowu pewien komfort i pewien odpoczynek, i w naszym umyśle, i w naszym duchu, że zobacz. Zastanów się, w jakim teraz stanie duchowym jesteś. Jeśli przechodzisz przez strapienie, zastanów się, co to jest, i ważne byś dzisiaj sobie to powiedział, na podstawie słowa, które usłyszałeś. Możesz powiedzieć sam do siebie: Ja przez to przejdę. Mam Bożą łaskę, by przez to przejść. Ja jakby to, co jest w moim życiu, nie jest zbyt wielkie, bo Bóg tak mówi. Boże, ja Ci dziękuję dzisiaj za to słowo i za to pocieszenie, że czy to jest choroba, czy to jest jakiś problem finansowy, czy jest to problem w, na studiach, na uczelni, w pracy, ta pokusa, ta, to strapienie nie jest większe od moich możliwości, kiedy trzymam się Boga, od mojej, moich zdolności, kiedy współpracuję z Bożą Łaską. Więc Panie, chcemy Cię o to dzisiaj prosić, byś dał nam tę łaskę, byśmy uwierzyli w to słowo bardziej niż w trud, który próbuje nas okłamać, że jest źle i że, i że z tego nie wyjdziemy. Dziękujemy ci panie za to, że ty chcesz, byśmy byli w tym takim pocieszeniu, w miejscu pocieszenia, w miejscu dobrobytu, w miejscu błogosławieństwa, byśmy też byli czujni, aby kiedy przyjdzie czas duchowego strapienia, byśmy umieli z niego wyjść i umieli trwać w błogosławieństwie, w takim stanie ducha, którym możemy Ciebie uwielbiać, wywyższać i być Tobie wdzięcznymi. Panie, chcesz, żeby nasze serca były wdzięczne i prosimy Cię, naucz nas dojrzałości w wierze, naucz nas dojrzałości w naszym duchowym życiu, abyśmy mogli Cię wielbić, byśmy mogli Cię chwalić, abyśmy mogli oddawać Ci chwałę za wszystko, co w naszym życiu się dzieje. Amen. Niech Pan Bóg cię błogosławi i do zobaczenia w kolejnym odcinku.